Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie zaprasza do codziennych ćwiczeń duchowych, aby doskonalić swoją duszę i rozwijać życie wewnętrzne. Kochana duszo, gdy już się skupiłaś, najpierw pomódlmy się serdecznie i gorąco. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Przybądź, Duchu Święty, i spuść z niebiosów wzięty światła Twego strumień. Przyjdź, Ojcze ubogich, przyjdź, dawco łask drogich, przyjdź, światłości sumień. Matko dobrej rady, Maryjo, wspomagaj mnie swoją macierzyńską radą. Święty Józefie, mój święty Aniele stróżu, moi święci patronowie, pospieszcie mi z pomocą. Mów, Panie, sługa Twój słucha. Święte kobiety przy grobie pańskim. W pierwszym dniu tygodnia, wczesnym rankiem, przyszły do grobu, niosąc wonności, które przygotowały. Wczesnym rankiem, pomimo bezsennej i bolesnej nocy, przyszły do grobu bez obawy przed tymi, co go strzegli, bo miłość jest odważna. Niosąc wonności, które przygotowały, nie zważając na to, co Józef i Nikodem już uczynili, lecz na to, co same uczynić powinny. Czy ty masz taką gorliwość i miłość? Mówiły między sobą, kto odsunie nam kamień od wejścia do grobu. Widzą trudność, wyznają swoją niemoc, lecz nie ustępują. Oto wzór wytrwałości i ufności w Bogu, płynącej z miłości ku Niemu. I ty także w pokusach, w trudnościach, w przeszkodach, nie tracąc nadziei i odwagi, pytaj często, kto odsunie mi kamień. Zaufaj Bogu, w pracy nie ustawaj. Lecz kiedy spojrzały, zobaczyły, że kamień był odsunięty. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, bo anioł pański zstąpił z nieba i odsunął kamień. Potem usiadł na nim.
Ileż to razy anioł pański odwalił ci kamień grobowy. Bóg szczerze dążącym do Niego zawsze dopomaga, znosi przeszkody zewnętrzne od ludzi lub od wypadków, dźwiga ich ze złych nałogów, zrywa sidła szatańskie. Bo zważ, jak często i ty doznajesz tej Jego pomocy. Trwaj więc w dobrym, Bóg ci dopomoże. Boże w Trójcy Świętej jedyny, teraz znów przemówiłeś do mnie. Dzięki Ci składam za wszystkie dobre myśli i poruszenia. Jak dałeś mi pragnienie, tak daj też wykonanie. Dopomóż mi, bym stał się katolikiem z czynu. Wszystko dla Ciebie i zbawienia duszy mojej. Jezusie, Maryjo, Józefie Święty, oświecajcie nas, dopomagajcie nam, ratujcie nas. Amen. Wysłuchane treści pochodzą z dzieła Rok Chrystusowy. Rozmyślania na każdy dzień roku. Tom drugi. Od Popielca do Zielonych Świątek. Pełny audiobook oraz wersję książkową nabędziesz na stronie naJejgłowie.pl.